Hejka, witam Was wszystkich bardzo, bardzo pięknie w weekend, moi drodzy, w weekend na tutaj oczywiście karciochach dnia. Kochani, mamy przed sobą teraz, nierobione chyba przez ostatnie jakieś 2 tygodnie, może nawet i 3, przesłanie weekendowe, kochani. I robimy je na tej zasadzie. Wyciągnęliśmy sobie tutaj karty różnych porad, kochani, łącznie z kartą typowo stricte na relacje i na związki. Co ten weekend tutaj może nam przynieść, może nam wnieść, co my możemy zrobić, żeby polepszyć swoje życie. Plus karty, kochani, tarota, taki ogólny przekaz również dla nas. I na sam koniec, moi drodzy, będziecie mogli sobie wybrać opcję 1, 2 albo 3, wymyślić sobie w głowie swoje własne pytanie, a ja Wam, moi drodzy, wyciągnę kartę i dostaniecie w tej karcie odpowiedź do tego swojego pytania. Tylko, moi drodzy, pytanie nie może być jakieś tam stricte skomplikowane, składające się tak naprawdę z 3 znaków zapytania, tylko z jednego, tak? Miejmy to na uwadze. No po to, żeby ewentualnie tutaj tą odpowiedź z tej talii, akurat konkretnej, kochani, tą odpowiedź otrzymać. Póki co, moi drodzy, zaczynamy od przesłań. Życie jest jak spirala, tak nazywa się karta, natomiast sama w sobie, kochani, brzmi. Przyjrzyj się tej starej lekcji z nowej perspektywy. Moi drodzy, i okej, i wyciągnij z niej naukę i wzrastaj dalej. Moi drodzy, bardzo piękny przekaz, powiem Wam taki no stricte troszeczkę na czasie, jeżeli chodzi o moje życie. Bo bardzo często, kochani, <laughs> wracają do nas pewne sprawy, które popełniliśmy w wcześniejszym czasie. Czyli załóżmy, zrobiliście coś, okej, dostaliście po dupie i nie wyciągnęliście z tego lekcji. I nagle, słuchajcie, do waszego życia pojawia się jak bumerang podobny przypadek i wy, wiedząc o tym, że kiedyś dostaliście po tyłku i wiecie doskonale, jak to bolało, nie odrobiliście tej lekcji. Innymi słowy, kochani, wpakowywujecie się ponownie w podobną sytuację, nawet czasami i taką samą, i ponownie dostajecie po tyłku. I moi drodzy, ta karta zachęca do tego, żebyście wreszcie odrobili tę lekcję. Żebyście pewnym sprawom, nawet właśnie patrząc na te stare sytuacje, które wam kiedyś dosyć ostro dały po waszej głowie, po waszym tyłku, po waszych emocjach, psychice, moi drodzy, które was bardzo, bardzo, bardzo mocno zabolały, bo ktoś wam coś zrobił, bo coś tam, bo coś tam, bo podjęliście złe decyzje i ktoś to na przykład wykorzystał, tak? Żebyście, słuchajcie, być może w ten weekend, bo być może podobna sytuacja u co niektórych z was się, kochani, zadziewa, żebyście patrząc na to, co działo się kiedyś, moi drodzy, potrafili w obecnym czasie zrezygnować, moi drodzy, z tego, tak? To znaczy, żeby po prostu wiedzieć, jak się zachować, wiedzieć, co powiedzieć czasami, tak? Nie tyle, że zachować, ale czasami co powiedzieć, jak poczynić, żeby ponownie w tą samą sytuację się, moi drodzy, nie władować, tak?
I nie musieć, moi drodzy, ponownie cierpieć, <clears throat> tak? Bo właśnie na tym właśnie polega, słuchajcie, życie. Życie nie jest usłane tylko i wyłącznie różami i pięknymi chwilami. One czasami, słuchajcie, daje w kość, daje nam po tyłku, ale to też jest do czegoś potrzebne. Jest potrzebne do tego, żebyście wiedzieli, jak reagować, żebyście wiedzieli, jak postępować, żebyście <clears throat> wzrastali, uczyli się czegoś. Jeżeli pewne sytuacje się nam powielają w późniejszym czasie, to wy powinniście już być o tyle mądrzejsi, żeby wiedzieć, jak reagować, co zrobić, żeby ponownie nie przeżywać bólu. No i właśnie ta karta o tym mówi. Przyjrzyj się tej starej lekcji, którą już przerobiłaś, czy przerobiłeś oczywiście, ale popatrz na to nieco inaczej, tak? W pewien sposób. Jak możesz z tego wybrnąć i jak możesz z tego wyjść. I wyciągnij właśnie z jej naukę i wzrastaj, wzrastaj dalej, bo ty już będziesz wiedział, jak z tym postępować. To jest na tej zasadzie, kochani, głupi przykład. Mamy, słuchajcie, wirusa, jakiego mamy i też tym samym, moi drodzy, my już wiemy, jak z nim postępować, tak? W tej sytuacji. Czego możemy się po nim spodziewać? My jesteśmy już o tyle mądrzejsi, że jakby w pewien sposób nie poddajemy się temu, a niech robi z nami co chce, tylko w jakiś pewien sposób my wiemy, czy ja nie mówię teraz o kowidzie, kochani, a żeby nie było. Mówię generalnie o wszystkim, na przykład łapiecie jakiegoś wirusa X, tak? I też tym samym, moi drodzy, wy wiecie już, jak się zachować, jak postępować, żeby nie pozwalać na, powiedzmy, jeszcze pogorszenie swojego własnego stanu, tak? I tak samo jest tutaj z takimi życiowymi przykładami, moi drodzy. Dokładnie to samo. Uczymy się na własnych błędach. Ok, next. Ufaj i miej nadzieję. Na horyzoncie pojawiło się coś nowego i pozytywnego, chociaż ty możesz jeszcze tego nie dostrzegać. No to, moi drodzy, bardzo optymistyczna karta. Troszeczkę taka, która skłania nas w ten weekend do przemyślenia pewnych rzeczy, które wykonałyście wcześniej i tego, jak powinniście reagować, żeby takie sytuacje już was więcej nie spotykały. Więc to jest taki przekaz dla jednych z nas. I moi drodzy, jest też taki przekaz nieco ukryty, że wy możecie myśleć, że już nic piękniejszego was w życiu nie spotka, albo też tudzież, że nic dobrego z danej sytuacji nie wyniknie, albo że w ogóle już wasza sytuacja życiowa jest do niczego i jest do dupy, tak? Karta, słuchajcie, bardzo pięknie pokazuje, że jest coś nowego na horyzoncie i coś bardzo pozytywnego idącego do nas, tylko że my tego na razie jeszcze nie dostrzegamy. Z jakichś względów, może właśnie dlatego, że bardzo pesymistycznie patrzymy na pewne sprawy, albo też tudzież uważamy, że pewnie nic z tego nie będzie. No karta nam pokazuje, że być może przy umiejętnym podejściu do pewnych klimatów, moi drodzy, na waszych lekcjach, które odrobicie, to nowe, piękne i wspaniałe może do was przyjść, <clears throat> bo wy już nie będziecie cierpieć, bo wy już nie dacie, że tak powiem, możliwości komuś, żebyście przez tą osobę cierpieli. I dlatego będzie te piękne i będzie te nowo, bo wy tutaj w tej karcie będziecie po prostu mądrzejsi, bo odrobicie lekcję, bo się nie wpakujecie w problemy.
<clears throat> Dobrze. Czas na działanie. Kochani, tutaj już za dużo już nie będę dyskutowała na temat tej karty. Czas na działanie to czas na działanie, więc działamy, moi drodzy, tak? Co robimy? Odrabiamy lekcje. Co robimy? Staramy się, moi drodzy, te lekcje wdrażać w życie po to, aby te nowe, piękne i wspaniałe mogło do nas przyjść. A co w związkach, relacjach i miłościach, moi drodzy? Frywolność. Frywolność, moi drodzy, dobrze. Odtworzenie romantyzmu w związku wymaga od ciebie pozwolenia na ponowne rozbłyśnięcie twojej młodzieńczej skłonności do zabaw. Więc, moi drodzy, wprowadzamy w ten weekend więcej romantyzmu, więcej właśnie frywolności, więcej czułości, więcej bycia przy sobie, moi drodzy, okazywania sobie tych uczuć, ciepła, serdeczności, opiekuńczości, wsparcia, tak żeby po prostu gdzieś ta druga osoba czuła, że wy jesteście i nawzajem. Musicie odbudować tą czułą część waszej relacji, bo czasami, kochani, jesteśmy w stałych związkach, gdzie to wszystko już jest takie przyśniedziałe troszeczkę, <clears throat> pozbawione już może nawet takiej, no właśnie tej frywolności. A ten weekend jakby zachęca wszystkie pary tutaj, nawet słuchajcie i te, które mieszkają razem, nawet te, które nie mieszkają razem, do tego, żeby trochę tej frywolności w tą relację włożyć. Jest to dobry czas na to, tak? Gdzieś tutaj nasz nieboskłon, <laughs> kochani, bardzo intensywnie nas do tego namawia, że to będzie dobry ruch, jeżeli takie, powiedzmy, zabiegi wykonamy. Dobrze. No więc cóż, karty porad mamy za sobą. Lekcja płynie taka, że odrabiamy lekcje, moi drodzy, nie popełniamy tych samych błędów i dzięki temu, że tego nie będziemy robić ponownie i nie będziemy pozwalać ponownie na jakieś złe traktowanie was samych, moi drodzy, i samych siebie czasami bardzo często, <clears throat> będziemy mogli oczekiwać, że coś pięknego do nas przyjdzie. Działamy, działamy i jeszcze raz działamy, a dodatkowo zbliżamy się do właściwych osób, które są warte waszej miłości. Jeżeli chodzi o przekaz ogólny z tarota, mamy kartę siły, mamy kartę głupca i króla buław. Moi drodzy, przecudowny rozkład pokazujący tak naprawdę sytuację pod tytułem taką. Słuchajcie, bardzo, bardzo mocno te karty mogłabym przeczytać typowo na miłość, na relacje, bo pokazuje tutaj właśnie bliskość waszej osoby z drugim człowiekiem. Taka silna, przeolbrzymia więź, która może się tutaj pomiędzy wami, kochani, wytworzyć. Bardzo spora dawka potrzeby bliskości, namiętności, seksualności, płynąca tutaj z tej karty, zresztą tej trochę dodatkowo też oczywiście, kochani, ale na razie zajmujemy się kartą siły. I ta karta właśnie, kochani, bardzo mocno właśnie pokazuje ten stan, w którym po prostu zwyczajnie dwie osoby tutaj bardzo mocno do siebie, kochani, lgną, gdzieś tam właśnie podsycają tą swoją relację, ten swój związek, moi drodzy.
Gdzieś wytwarzają tutaj, moi drodzy, bardzo taką dużą dawkę przyciągania do siebie nawzajem. I moi drodzy, ten weekend, co dla niektórych z nas na pewno pod tą kartą będzie istniał. Możecie mieć też w ogóle sporą dawkę, słuchajcie, siły i energii do tego, żeby robić to, co chcecie wykonać przez ten weekend. Więc raczej tej siły, kochani, tutaj, co dla niektórych kompletnie nie zabraknie. Więc jak macie ochotę, nie wiem, słuchajcie, świat do góry nogami przewrócić, to tutaj jest bardzo dobry czas na to, bo faktycznie ta energia, słuchajcie, ten pozytywizm płynący z tej karty jak najbardziej, kochani, będzie Wam pomocny w tym, co planujecie sobie wykonać. Karta głupca, kochani, karta nowego początku, nowego startu. Być może co niektóre pary, zaznaczam, będą być może dyskutowały na temat całkowicie nowego startu w Waszej relacji. Czasami, słuchajcie, te stare pary potrzebują tak naprawdę, słuchajcie, zacznijmy od nowa, tak? Zacznijmy od początku. Zacznijmy w ogóle jakąkolwiek nową przygodę razem, jakieś nowe plany razem, być może jakieś tutaj zabiegi razem, tak? To mam na myśli. Pary, które ze sobą są, nie mieszkają razem, być może zechcą w pewien sposób, kochani, wykonać jakiś nowy krok w swojej relacji, czyli pójścia o level do przodu. Karta głupca też pokazuje, słuchajcie, ogólnie stan radości, wesołości, słuchajcie, spontanów, takiej lekkiej głupkowatości, kochani, która jest nam wszystkim oczywiście bardzo potrzebna i tak dalej, i tak dalej, bo to niekoniecznie musi oznaczać coś zupełnie nowego, ale również, moi drodzy, właśnie taki stan, taki, słuchajcie, ha, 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 hi, hi, hi. I król buław, jeżeli jest tutaj kartą oczywiście osobową, może wskazywać na waszego partnera, to możecie też być wy, moi drodzy, gdzie macie tutaj naprawdę duży zapał do wszystkiego, dużą energię, dużą chuć, to jeżeli chodzi o panów, albo oczywiście jeżeli słuchają to panie, no to tutaj ta, powiedzmy, ochota na namiętność, na seks może rosnąć oczywiście po stronie waszego partnera, bądź też przy was obojga, tak? Ochota do tego, żeby wyznaczać cele, wyznaczać jakieś priorytety, kochani, być może działać. Generalnie, słuchajcie, w tych trzech kartach ja w ogóle widzę tutaj ochotę do tego, żeby się zbliżyć do siebie z jakąś osobą, zacząć działać w jakimś kierunku, jakby tutaj wbić to wszystko, tą całą frywolność, moi drodzy, i zacząć jakiś nowy początek, który ma być piękny i obiecujący, żeby nie siedzieć na laurach. Więc weekend do tego jest bardzo pomocny. Oczywiście nie musicie z tego korzystać, bo to są wasze już decyzje. Ale w pewien sposób ci z was, którzy to zrobią, to macie tutaj sprzymierzeńców w postaci oczywiście, słuchajcie, góry, która mówi, jeżeli to zrobisz, to spoko, osiągniesz to, co chcesz, tak? Wybieramy teraz karty 1, 2, 3, kochani. I ja Wam zaraz daję odpowiedzi do tego, do Waszych pytań, które sobie teraz macie w główkach, tak? Ja wyciągam na razie karty. Karta numer 1, 2 i 3. Do pytań, które teraz Wy macie w swoich główkach.
Dobra, karta numer 1 wygląda tak, to znaczy ja inaczej, ja ją po prostu położę, a Wy sobie tutaj będziecie wybierać zaraz. Karta numer 2 i karta numer 3. Widzimy karty, widzimy. Dobra, no to teraz Wy, moi drodzy, wybieracie. Raz, dwa, trzy, pytanie w głowie i ja odkrywam karty. Jedynki. Klarowna komunikacja. O cokolwiek byście nie pytali, moi drodzy, wymaga to jakiejś klarownej, jasnej, słuchajcie, szczerej komunikacji w danej sprawie i ta sprawa powinna potoczyć się wówczas bardzo dobrze, ale trzeba zacząć od komunikacji. 2. Decyzja należy do Ciebie. A więc tu cóż, Wy podejmujecie decyzję, idźcie za głosem serca, idźcie za głosem rozsądku, w zależności od pytania, moi drodzy, idźcie za głosem intuicji, oby nie ego, tak? Wy decydujecie o tej całej sprawie. I karta numer 3, w przeciągu kilku tygodni. A więc to, co pytacie, moi drodzy, być może w przeciągu kilku tygodni coś się zrealizuje. Względnie w przeciągu kilku tygodni, kochani, być może dostaniecie jakieś znaki, wskazówki czy cokolwiek z tych kwestii, ale coś ma się wyklarować w przeciągu kilku tygodni. Kochani, tyle ode mnie, przynajmniej jeżeli chodzi o ten film. Ja Wam życzę przecudownego weekendu, kochani. No i dajcie znać w komentarzach, jak czujecie te karty. Buziaki.